W tym roku sezon wakacyjny obfitował w wiele wydarzeń muzycznych i kulturalnych. Ci, którzy z regionalnym przytupem chcą zakończyć sezon, mogą wybrać się na dożynki w Pyskowicach. Oprócz tego tamtejsi mieszkańcy już wkrótce zadecydują, na jakie projekty popłyną pieniądze w ramach budżetu obywatelskiego. O szczegółach już teraz.
Mimo że wakacje na finiszu, to trzeba przyznać, że dzieci i młodzież w Pyskowicach mogły skorzystać z bogatej oferty wakacyjnej. To jednak nie koniec atrakcji w mieście. 17 września druga odsłona biegu mamuta.
Wyjątkowe wydarzenie, świetny bieg, 10-kilometrowa certyfikowana trasa. Oprócz tego 4 km Nordic Walking dla zapaleńców. Każdy znajdzie coś dla siebie. Impreza wybitna, a do tego z mamutem w tle. Zapraszamy serdecznie wszystkich biegaczy, wszystkich Nordic Walkowców czy Nordic Walkingowców do tego, żeby do nas wpadali. Zapisy do końca sierpnia. Start na Stadionie Czarnych w Pyskowicach. Trasa bardzo krajobrazowa z taką pętelką w Dzierżnie, w związku z czym myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. W pierwszej edycji rzeczywiście mieliśmy wybitne wyniki, jeśli chodzi o biegaczy, o zwycięzców, ale jest to też taka impreza, która bardzo integruje, która sprawia, że całe rodziny pojawiają się. No i mamy nadzieję, że wszyscy będą się świetnie bawić, tak jak pierwszego razu, kiedy mogliśmy z mamutem pobiegać.
Jak już się Państwo zapiszecie na bieg, to warto odwiedzić kolejną imprezę – Dożynki. To wydarzenie ma swoją historię. 28. edycja Dożynek odbędzie się 4 września.
Tutaj to się odgrywa na naszym placu kościelnym i tak szczerze rzecz biorąc, pandemia trochę to przekreśliła. Dopiero rok temu była taka duża impreza kościelna, no i ludzie świetnie się bawili.
Czeka nas dużo atrakcji. Po pierwsze Radio Silesia ma nam dogrywać, poza tym będą atrakcje dla dzieci przeróżne, będą gry i zabawy, a oprócz tego tradycją już jest kołocz dożynkowy. I ten kołocz dożynkowy będzie sprzedawany przez cały dzień. Poza tym będzie kawiarenka. W tej kawiarence będą wypieki własnego, że tak powiem, przemysłu. Panie z klubu seniora będą wypiekały i będą obsługiwały tą kawiarenkę.
Myślę, że takie dwa cele tych dożynek, które przypisują nam każdego roku, to pierwsze od tej takiej strony duchowej to przede wszystkim okazja do spotkania, zwłaszcza po tym czasie pandemii trzeba stwarzać takie okazje do tego, żeby ludzie troszkę powychodzili z tych swoich mieszkań pozamykanych po to, żeby się spotkać razem tutaj w przestrzeni. I druga sprawa, drugi cel tych dożynek, ten taki cel materialny, chcemy wspomóc po raz kolejny parafię w podjęciu się remontu. W tym roku bardzo mocno przyświeca nam taki ekologiczny cel termomodernizacji tutaj parafialnych obiektów. Cały dochód tegorocznych dożynek chcemy przeznaczyć właśnie na ten cel.
I oby to się udało. Pozostając w temacie pieniędzy, jest pula do wykorzystania w ramach budżetu obywatelskiego. Skate Point w południowej części miasta to jeden z projektów zrealizowanych w poprzedniej edycji.
Do 2 września trwa głosowanie w ramach szóstego Pyskowickiego Budżetu Obywatelskiego i chcieliśmy bardzo serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców do oddania głosu. Uprawnione są osoby, które ukończyły 13 bądź kończą w tym roku 13 rok życia. Głosować można w wersji elektronicznej bądź papierowo, a wybrać możecie Państwo spośród 10 projektów. Wszystkie szczegóły znajdziecie na www.pyskowice.pl. Wybrane w tym roku projekty zostaną zrealizowane w przyszłorocznym budżecie.